Zapraszamy na trzydniową podróż do Francji, w której to uczestniczyliśmy w obchodach upamiętnienia polskich bohaterów walczących poza granicami kraju w trakcie II wojny światowej. W piątek 25 sierpnia 2023 roku odbyła się wzruszająca uroczystość upamiętnienia trzech bohaterskich żołnierzy Podhala, którzy oddali swoje życie w obronie Reduty Bretońskiej podczas dramatycznych wydarzeń 18 czerwca 1930 roku. Miejsce tego historycznego aktu odwagi La Fontenelle w regionie Val-Couesnon stało się areną hołdu i pamięci.
Alors, un groupe de soldats polonais qui était plus nombreux fuyait devant les Allemands et un groupe, enfin trois personnes, se sont arrêtées dans un bois, parce qu'il y avait un bois à cet endroit, pour essayer de ralentir la progression des Allemands et que les autres, leurs compagnons, puissent s'enfuir.
Grupa polskich żołnierzy, która była liczniejsza, uciekła przed Niemcami, a grupa trzech osób zatrzymała się w lesie, ponieważ tam był las. Zrobili to, próbując spowolnić postęp Niemców, tak aby ich towarzysze mogli uciec. Jednak oni zostali prawie natychmiast zabici, a pozostali żołnierze uciekli i nie zostali schwyceni. W tym samym czasie francuski żołnierz został zabity w odległości 700 lub 800 metrów stamtąd.
Et donc, c'est ce qui s'est passé en fait. Mais eux, ils ont été tués presque aussitôt.
Również podczas ucieczki przed Niemcami.
Et les autres soldats, par contre, se sont enfuis et n'ont pas été rattrapés.
Oui, c'est très important pour ne pas oublier, perpétuer la mémoire, se souvenir que des hommes venaient de Pologne, donc loin de chez eux, combattaient pour la France et pour la liberté.
To bardzo ważne, by nie zapomnieć. Utrwalanie pamięci, przypominanie sobie o mężczyznach, którzy przybyli z Polski, więc daleko od swojego domu, walczyli za Francję i wolność, to ważne.
Donc c'est important chaque année, et avec la présence de nos amis polonais, de se souvenir et commémorer ces événements.
Co roku, w obecności naszych polskich przyjaciół, przypominamy i upamiętniamy te wydarzenia. Na cmentarzu, gdzie spoczywają polegli żołnierze, odbyła się uroczystość oddania im hołdu. Wzruszający moment skłonił do zatrzymania się i zastanowienia nad poświęceniem tych mężczyzn, którzy w obliczu niemożliwego stanęli na straży wolności i honoru. Kamienie nagrobne świadczą o ich odwadze i ofierze, której dokonali dla przyszłych pokoleń. W Malestroit emocje również osiągnęły zenit w chwili, gdy przekazano sztandar strzelcom podhalańskim. To symboliczne przekazanie niosło w sobie ducha niezłomnej postawy i wierności zobowiązaniom.
I
Il est toujours resté le stade et depuis nous avons agrandi les infrastructures avec une salle de sport, plusieurs
I jak możecie zobaczyć, to był już stadion. Był to stadion piłkarski tutaj w 1940 roku.
cours de football.
Zawsze pozostał stadionem, a od tego czasu rozszerzyliśmy nasze obiekty o salę sportową, kilka boisk piłkarskich.
Et aujourd'hui, la jeunesse qui fréquente régulièrement ici ces lieux, nous l'appelons le stade de la Daufresne, eh bien, regarde et se renseigne.
I dzisiaj młodzież, która regularnie odwiedza te miejsca, nazywa go stadionem Daufresne. No i patrzą, dowiadują się i tak to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Et c'est comme cela que ça se transmet de génération en génération.
Generał Sikorski, osoba będąca symbolem polskiego oporu i ducha walki, dostojnie wręczył ten sztandar, który przenosił ze sobą nie tylko kawałek materiału, lecz także ciężar historii i wartości, którymi kierowali się żołnierze Podhala. To wyjątkowe wydarzenie przywołało ducha tamtych dni, kiedy to hołdowano nie tylko zmarłym, lecz także wartościom, które były im bliskie.
Dla moich żołnierzy, którzy tu dzisiaj ze mną przyjechali, ale również tych, którzy byli tu rok temu i będą za rok, my uczymy się tego wszystkiego z lekcji z historii. A to jest taka żywa lekcja historii i dla dowódcy, jako mnie osobiście, ale również dla moich żołnierzy. Tu widzimy, gdzie Polacy po klęsce wrześniowej szybko się zebrali, gdzie się szkolili i gdzie osiągali swoją gotowość bojową.
Francuzi bardzo chętnie upamiętniają ten rozdział. Tam, gdzie byliśmy dzisiaj rano, jest to zaledwie drugi rok i próbowaliśmy a raczej to nie rozgłaszać tego tematu, no bo skromne miejscowości nie chcą też, nie mogą też nie stać po prostu na jakieś szersze ceremonie, ale było paręset osób, więc tak naprawdę wydaje mi się, że ta współpraca się układa.
Poczet! Stój! W lewo! Zwrot! Poczet! Pocz!
Walka o wolność, bohaterstwo w obliczu przeciwności losu i jedność w dążeniu do wspólnego celu to przesłanie, które płynie z tych uroczystości i które przenosi się przez pokolenia. W sobotę 26 sierpnia 2023 roku Francja stała się miejscem pamięci i hołdu dla bohaterów bitwy pod Falaise. Te uroczystości, obchodzone z okazji 79. rocznicy tego doniosłego wydarzenia, zgromadziły ludzi z różnych stron świata, by wspólnie oddać cześć tym, którzy oddali swe życie za walkę o wolność. W miejscowości Hambois kościół Saint Martin stał się świadkiem porannej mszy, której intencją było zawierzenie modlitwom poległych żołnierzy oraz prośba o pokój dla przyszłych pokoleń.
Raz. Raz. Prawo. Zwrot. Za mną. Marsz. Poczet.
Następnie na skrzyżowaniu zwycięstwa złożono wieńce, symbolicznie łącząc przeszłość z teraźniejszością i przekazując przesłanie o potrzebie trwania pokoju. Na wzgórzu Montomel historia i wspomnienia nabrały głębszego wymiaru. Tutaj, gdzie polskie siły w decydujący sposób przyczyniły się do rozgromienia niemieckiej machiny wojennej, uczczono pamięć generała Maczka oraz innych bohaterów, którzy walczyli w tych tragicznych dniach.
Będziemy obchodzić kolejną okrągłą 80. rocznicę, do której się chcemy właściwie przygotować. Nasza obecność tutaj jest niezbędna. Nasza, żołnierzy, wojska, orkiestry, spotkania tutaj z Polonią, z powiedzmy również rodzinami osób, które były w dywizji generała Maczka. W dniu wczorajszym miałem okazję spotkać się z panem Podymą.
Memoriał Montomel stał się symbolem determinacji i odwagi, które przyczyniły się do zwycięstwa aliantów.
Un bel endroit pour qu'il y ait un peu de Pologne sur sa tombe.
Nigdy nie zapominać, nigdy nie zapominać o obowiązku pamięci. To jest dla mnie najważniejsze. Musimy przekazywać to z pokolenia na pokolenie.
Il adorait la Pologne.
Nie mam polskiej rodziny w ogóle.
Il adorait l'armée polonaise.
Dla mnie ważne jest upamiętnianie żołnierzy, którzy zginęli, zwłaszcza polskich żołnierzy, którzy polegli w gminie Soignies.
C'est pourquoi le général avec qui j'étais hier sur sa tombe,
Bardzo mi na tym zależy.
c'était un grand moment parce que je sais qu'il aimait cette armée polonaise.
Są rodziny polskie, ale nie znalazły jeszcze połączenia z polskimi żołnierzami. Nie ma. Jak na razie nie prowadzono badań, ale mają polskie nazwiska i myślą, że mają rodzinę w Polsce.
Tak.
C'est un grand honneur de participer aux commémorations de la bataille de Falaise, fin de la bataille de Normandie, où les soldats polonais se sont illustrés.
To wielki honor uczestniczyć w uroczystościach upamiętniających bitwę pod Falaise. Koniec bitwy o Normandię, gdzie polscy żołnierze wyróżnili się.
Mon grand-père polonais avait coutume de dire, de tout temps et de toutes les époques, la Pologne a arrêté la barbarie comme la falaise arrête l'océan.
Mój polski dziadek mawiał zawsze i we wszystkich czasach, że Polska zatrzymywała barbarzyństwo, tak jak klif zatrzymuje ocean.
Participer aux cérémonies de Montormel, participer aux cérémonies du cimetière militaire de Urville est un devoir de mémoire, surtout dans ces circonstances difficiles de guerre en Ukraine.
Uczestniczenie w ceremoniach w Montomel, uczestniczenie w uroczystościach na wojskowym cmentarzu w Urville to obowiązek pamięci, zwłaszcza w tych trudnych okolicznościach wojny na Ukrainie.
De réserve, vice-président national des porte-drapeaux de France, président départemental des porte-drapeaux de l'Orne.
Wszyscy zebrani tutaj odnawiają, przywracają pamięć. Pamięć o wszystkich tych żołnierzach, którzy walczyli o naszą wolność i niestety także, witając innych z różnych narodów, by zapewnić pokój na świecie.
80, entre 80 et 150, tout dépend des années. L'année prochaine, on fera 150, 200 porte-drapeaux.
Dla nas, sztandarowców, jest to naprawdę bardzo ważne.
Bien évidemment, c'est la fin de la bataille de Normandie, le début du 4-5 juin, et là, c'est le final de la poche de
Oczywiście jest to zakończenie bitwy o Normandię, zaczęło się 4-5 czerwca.
A teraz to finał kieszeni normandzkiej. Więc oczywiście jest to bardzo ważne. Są różni sztandarowcy, których widzimy tylko na tych międzynarodowych ceremoniach. W miejscowości Swinols polscy i kanadyjscy żołnierze zostali upamiętnieni poprzez składanie wieńców i zniczy.
No ja myślę, że widzimy tutaj, że strona francuska bardzo dba o to miejsce. Ja podziękowałem prefektowi i władzom francuskim za to, że w tak dobry sposób utrzymują to miejsce i czujemy, że są tutaj również w te dni z nami.
To miejsce stało się świadkiem bohaterskiej walki, która przyniosła wyzwolenie miasta i w której udział wzięli żołnierze z różnych krajów, łącząc siły w imię wspólnego celu. Niedziela, 27 sierpnia 2023 roku, była dniem skupienia i pamięci na polskim cmentarzu wojennym w Urville-Langannerie. Msza święta stanowiła duchowe połączenie ze zmarłymi, modlitwę za ich duszę oraz podziękowanie za ich ofiarność w imię wolności. Ceremonia cywilna i wojskowa była hołdem oddanym poległym żołnierzom. Wieńce, zapalone znicze i obecność licznych osób w mundurach wojskowych świadczyły o tym, że ich bohaterstwo nie zostanie zapomniane.
Uważam, że bardzo ładne to są uroczystości, które są tutaj robione, bo no jednak żołnierze, zginęło bardzo dużo żołnierzy poza granicami kraju, walczyli no przede wszystkim o wolność dla Polski, ale ginęli na obcych terenach. I uważam, że musimy my przekazywać tutaj jak najwięcej dobrych tutaj myśli, świecić przykładem dla młodych następnych pokoleń.
W Potigny, miejsce upamiętniające pierwszą polską dywizję pancerną, odbyła się uroczystość składania wieńców i kwiatów.
Alors, personnellement, parce que je suis aussi de souche polonaise, bien sûr, et puis Potigny aussi pour la commune de Potigny, parce que la commune de Potigny a hébergé dans les années 50, avec les personnes qui sont arrivées dans les années 25-30, une communauté polonaise importante.
Tak, mam polskie korzenie. Mój tata był Polakiem, urodził się w Polsce, w Sosnowcu. Moja żona jest Polką, urodzona jako Polka i naturalizowana na Francuskę. Teraz obydwoje moi rodzice są Polakami. Matka pochodziła z centrum Polski, małej wioski, a ojciec mojej żony ze wschodniej Polski, nieco na południe.
Potigny était représenté par entre 65 et 70% de Polonais.
Bardzo często odwiedzamy Polskę, ponieważ wciąż mamy tam rodzinę.
Et parmi ces Polonais, il y a eu des soldats qui ont été enrôlés dans la première dywizjon polonaise.
Osobiście, ponieważ też mam polskie korzenie, oczywiście. A także dla miejscowości Potigny, ponieważ w latach 50.
Ils ont combattu sur la poste Falaise. Ils ont vécu à Potigny, travaillé à Potigny.
XX wieku, z ludźmi, którzy przybyli w latach 20. i 30., przyjęła ona dużą polską społeczność.
Alors je tiens particulièrement à honorer ces Polonais, hein, parce que c'est eux qui nous ont fait retrouver donc la liberté, et il y a eu beaucoup de pertes entre eux.
Potigny było reprezentowane przez między 65 a 70% Polaków. Wśród tych Polaków byli żołnierze, którzy zostali wcieleni do pierwszej polskiej dywizji pancernej i walczyli pod Falaise.
Et sur le secteur de Potigny, comme je l'ai dit dans mon allocution, il y a eu 59 soldats polonais qui ont été tués dans la nuit du 14 au 15 août, et 19 soldats canadiens dans cette même nuit, donc pour qu'on retrouve la liberté.
Chcę szczególnie uhonorować tych Polaków, ponieważ to oni przywrócili nam wolność. Mieli dużo strat. W rejonie Potigny, jak wspomniałem w moim przemówieniu, w nocy z 14 na 15 sierpnia zginęło 59 polskich żołnierzy i 19 kanadyjskich żołnierzy tej samej nocy.
On leur doit un hommage de respect.
To miejsce stało się symbolem determinacji i odwagi, którą żołnierze Czarnej Dywizji wykazali na polach bitwy.
Qui ont tiré les trois coups. Et
Było bardzo emocjonalnie przyjeżdżając tutaj, aby zobaczyć groby mojego dziadka.
j'ai ressenti, j'ai bien mis aussi les gerbes quand ils ont posé les fleurs où il y a écrit les morts
Nigdy tak naprawdę o nim nie rozmawialiśmy, ponieważ nie wiedzieliśmy wiele o rodzinie, więc dowiedzieliśmy się o tym dopiero kilka lat temu dzięki znajomości z przyjaciółmi z Carnoustie w Szkocji.
comment dire, pour la France, c'est ça. Et je trouvais ça bien parce que
Okazało się, że dowiemy się więcej o moim dziadku. Ta decyzja była ważna, aby zobaczyć, skąd pochodzimy.
les cérémonies, j'aime beaucoup et quand il y a du monde, ça fait toujours du bien.
Pochodzimy z rodziny bez drzewa genealogicznego i mieliśmy okazję zobaczyć wielu krewnych w Polsce tego dnia. Obchody te nie tylko oddały hołd poległym, lecz także przypomniały nam, że wolność i pokój, za które walczyli bohaterowie przeszłości, są wartościami, które powinniśmy pielęgnować i chronić.
80. rocznica to będzie chyba pierwsza rocznica, w której nie będzie już niestety kombatantów, albo będzie już ich naprawdę ilość nikczemna. Więc teraz my musimy przejąć odpowiedzialność, przejąć pałeczkę i pamiętać o naszych poległych. W naszych rękach leży ta odpowiedzialność i od tego będzie zależeć, czy ta pamięć przetrwa na następne pokolenie, na pokolenie naszych dzieci dzisiaj, czy też pójdzie w niepamięć. Więc serdecznie zapraszam na 80. rocznicę. Na pewno będzie to hucznie i ciekawie, więc czy do Bretanii, czy do Normandii, czy do Szampanii, Burgundii, na każde pole bitwy, gdzie pamiętamy o naszych żołnierzach, gdzie pamiętamy o naszych poległych wraz z Francuzami. Serdecznie zapraszam.
Historia zawsze jest ważna, a akurat te miejsca są ważne zarówno dla nas, dla Polaków, ale i dla 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, ponieważ zarówno Samodzielna Brygada Strzelców Podhalańskich, jak i pierwszy Batalion Strzelców Podhalańskich, który wchodził w skład pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka, walczyli tutaj w Bretanii, w Normandii, następnie w Belgii, w Holandii i nasi żołnierze są zbudowani tym, że mieli takich wspaniałych poprzedników.
Wspólne modlitwy, składanie hołdu i zapalanie zniczy stworzyły atmosferę jedności i pamięci, która pozostanie z nami na zawsze.